Sojusz polsko-amerykański rośnie w siłę, a to bardzo dobra wiadomość dla naszego bezpieczeństwa. Bliska współpraca z Ameryką ma dla polskiego bezpieczeństwa bardzo realny wymiar. Czołgi Abrams już służą polskiej armii, a wkrótce najnowocześniejsze myśliwce wielozadaniowe F-35 wzmocnią polskie siły powietrzne.
Współpracy ze Stanami Zjednoczonymi zbudowaliśmy siłę polskiego wojska. Że wspomnę, 2018 rok podpisaliśmy umowę w sprawie pozyskania dwóch baterii Patriot, one już są na wyposażeniu Wojska Polskiego. W 2023 sześć kolejnych zamówiliśmy. W 2019 pierwszy dywizjon HIMARS, to jest artyleria rakietowa o zasięgu do 300 kilometrów.
Na mrzonki w postaci europejskiej armii, do czego dąży Berlin i Bruksela, nie mamy co liczyć. Prawdziwe wsparcie zagwarantować może tylko sprawdzony sojusznik.
Our countries in this bilateral relationship is absolutely pivotal and critical.
Współpraca między naszymi krajami ma kluczowe znaczenie.
Poland, the position it sits and the capability that it brings, our years of cooperation together with each other, our information sharing, all of those things have to be assured, have to be backed up.
Polska ma strategiczne położenie i ogromnie ważne jest to, żeby utrzymywała współpracę ze Stanami Zjednoczonymi. Relacje trzeba wzmacniać i cieszę się, że tak się dzieje przy okazji spotkania w Waszyngtonie.
And so I'm excited to
Kwestie bezpieczeństwa Polski decydują się dziś m.in. w Waszyngtonie i wobec niemocy rządu koalicji 13 grudnia to właśnie prezydent Karol Nawrocki jest reprezentantem polskiego interesu, czyli bezpieczeństwa i polskiej racji stanu, którą jest silny i stabilny sojusz ze Stanami Zjednoczonymi.
Dość duży ciężar spoczywa na plecach prezydenta, żeby nakreślić te obszary, gdzie prezydent ma sprawczość, gdzie może wykazać się i właśnie proatlantycką polityką, tak powiedzmy strategiczno-obronną.
Sojusz polsko-amerykański rośnie w siłę, a to bardzo dobra wiadomość dla naszego bezpieczeństwa.